Neon Mixtape Tour. Nałóż na włosy żel i cofnij się do lat osiemdziesiątych. Syntezatorowa muzyka i ci czadowo wyglądający zombie. Ta pokręcona prywatka totalnie cię rozwali na maksa. szesnaście poziomów, trzy rośliny, dziewiętnaście nowych przedmiotów, a wszystko to za jedyne dwadzieścia sześćdziesiąt sześć albo klucz. W sumie nie wiem, czy się opłaca, ale już skoro odblokowałem, no to niech będzie. Zapraszam was na kolejny odcinek Plants versus. Zombies dwa It's About Time, od który jak zwykle rozpoczniemy sobie od Piniata Party. W Piniata Party jak zwykle, jeżeli chodzi o Mixtape Tour, będziemy mieli nową bohaterkę, czyli kaktuskę, którą przez jeszcze jakiś czas moglibyśmy się ewentualnie nacieszyć, bo jak wiadomo oczywiście, kiedy już minie hype na Mixtape Tour, niestety A D Kaktuska prawdopodobnie po raz kolejny odejdzie w zapomnienie, biorąc pod uwagę fakt, iż jest to roślina premium. Możecie się oczywiście dziwić, dlaczego po raz kolejny była prawie tygodniowa przerwa, znaczy tak naprawdę tygodniowa przerwa między jednym a drugim odcinkiem Plants versus. Zombies dwa. Oczywiście jak zwykle was strasznie przepraszam, tym razem jednakże wyszedł fakt, że miałem lekkie problemy z oczkiem lewym, na szczęście jednakże oczko lewe już jest wszystko w porządku, nie ma żadnych problemów, okazało się, że jest nic groźnego, dlatego mogę spokojnie widzieć i mogę walczyć, tak jak to było akurat, jeśli dobrze pamiętam, w przygodach wróżków chrzestnych, chyba na Nickelodeonie, ale nie jestem tego do końca pewien, więc oczywiście dopiszę, że chyba tak było na Nickelodeonie. Tymczasem jednakże duża fala zombie jak zwykle nadciąga, a wraz z nią pierwsze plant foody, które prawdopodobnie wykorzystamy na ulepszanie naszych kaktusek, co, co by były w stanie zabijać większą ilość przeciwników swoimi ulepszonymi strzałami, albo ewentualnie po prostu, żeby lepiej wyglądały akurat, no bo jeżeli je, jakaś moc promieniuje właśnie z tych kolców, to czujemy się oczywiście tak dobrze, bo wiemy, że przeciwnicy wtedy będą mieli akurat z tyłków jesień średniowiecza, albo może również i zimę, bo potem oczywiście po jesieni średniowiecza nam musiała kiedyś nastąpić zima. Tylko problem w, w tym, że nadal nie wiadomo, co się akurat stało w jesieni średniowiecza, więc prawa, podejrzewam, że prawdopodobnie jest to kolejna zagadka, która nie zostanie rozwiązana, albo której wytłumaczenie jest bardzo nudne i po prostu a sam idiom dobrze brzmi, wiecie, no jesień średniowiecza to jednakże chyba się przyjęło w języku polskim oraz również w innych akurat prawdopodobnie językach też. W sumie byłem ciekawy pochodzenia tego związku frazeologicznego, więc spojrzałem w internet i okazuje się, że ta fraza pochodzi z filmu Pulp Fiction i gdzie występuje w oryginale jako zdanie I'm a medieval your ass, czyli tak dosyć dosłownie zrobić z dupy jesień średniowiecza, ale no cóż, no skoro okazuje się, że każ- każdego dnia dowiadujemy się czegoś nowego, tymczasem jednakże oczywiście otwieramy kilka kolejnych piniat, mm, zostało w nich tylko tysiąc sto złota, ale ze względu na to, iż nie wykorzystaliśmy żadnych ulepszeń, to się zwróciło, albo nawet jesteśmy na plusie. Czego niestety nie mogę powiedzieć o swoim ekwipunku, bo niestety um, ostatnio zająłem się obstawianiem meczy, meczów w C S-ie i powiem wam, że zacząłem się tak bawić w taki lekki hazard, no i na, na razie nie wychodzi zbyt dobrze, miałem wzloty i upadki, ale na razie są same upadki. Przejdźmy więc do czegoś bezpieczniejszego, mianowicie do pierwszych poziomów z Neon Mixtape Tour.
Wspomnienie! Pamiętam ten wygląd z czasów, jak za dzieciaka goniłem za wiewiórkami. W rzeczy samej, użytkowniku Dave, wygląda na to, że trafiliśmy w sam środek Neon Mixtape Tour. Podejrzewam, że rytm muzyki wygrywającej może wpłynąć na prędkość zombie. Fenny, ja karmię ten rytm, karmię ten rytm! Zmienienie literki w słowie feeling, żeby wyszło feeding, troszeczkę zmienia zdanie, znaczy sens całego zdania, ale oczywiście nie patrzmy na to, przejdźmy do kolejnego poziomu w Neon Mixtape Tour, mianowicie widzimy oczywiście standardowy zestaw przeciwników w każdym świecie, czyli zwykłych, conheadów oraz wiaderkogłowych. Oczywiście w Neon Mixtape Tour wyszło już jakiś czas temu, więc możemy powiedzieć, że prawdopodobnie wszyscy są zaznajomieni już z taktykami oraz z roślinami, które prawdopodobnie są. Niestety ja jeszcze nie jestem, bo nakręciłem ledwo jeden odcinek, znaczy ledwo pierwsze cztery poziomy, więc prosiłbym oczywiście bez spoilerów. Na samym początku oczywiście nie mamy nic nowego na tym świecie, więc na razie trzeba by było jakby stare, starsze taktyki wykorzystać przy nowych akurat możliwościach. Mam nadzieję, że jednakże moc naszych roślin pozwoli nam przedrzeć się przez pierwszy poziom. Zwłaszcza, że w sumie bardzo mi się podoba akurat to, co słyszę na samym początku, gdyż kiedy wlazłem na ten poziom, poczułem się taki spokój, wiecie, na razie nie ma nic, nic, nic strasznego, na razie jest taki chillaucik, który zaraz prawdopodobnie rozpocznie całą imprezę. Doktor Zombos już bansuje gdzieś tam na ekranach, a pierwsi przeciwnicy nadchodzą, oczekując darmowego wejścia, jakiegoś może taniego piwa i ewentualnie dobrej muzyki. No jeżeli akurat D J się spisze, mam nadzieję, że będzie dobra prywatka. Jeżeli nie, to oczywiście prawdopodobnie wszyscy wyjdą. Mam nadzieję, że nikt jednakże tutaj z naszych roślin nie zaliczy zgona, tylko zaliczą zgona ewentualnie przeciwnicy, ale oni to już prawdopodobnie są w tym bardzo doświadczeni, co widać po ich oczywiście fryzurach, ubiorach albo ewentualnie tych czadowych trampersach. W sumie nie powinienem mówić takich rzeczy, bo nie dane mi było pamiętać lat osiemdziesiątych, a co dopiero lat osiemdziesiątych w Ameryce, bo jak dobrze wiemy z historii, troszeczkę się jednakże różniły akurat, wiecie, pomiędzy krajami niektóre okresy czasowe, co nie zmienia faktu, że wygląda to dosyć ciekawie i mam nadzieję, że ten świat przysporzy nam sporo zabawy oraz trochę uśmiechu, bo w sumie tak patrząc na tego Zombosa, wiecie, czasami Wchodził mi uśmiech na twarzy, zwłaszcza kiedy widziałem akurat, jak przeciwnicy no postęp próbują raczkować w naszym akurat kierunku. Na razie jest dosyć spokojnie, dosyć powolnie, bo również beat nie jest zbyt zaawansowany, ale podejrzewam, że z tego, co Penny mówiła, jeżeli troszeczkę wejdzie lepszy beat, jeżeli wejdzie troszeczkę wyższy drop, czy po prostu jeżeli się zrobi oba dużo ciekawiej, na przykład w tym momencie, to możliwe, że ewentualnie kilka zombie nadejdzie lek trochę szybciej. Znaczy, że zombie będą szły ewentualnie nieco szybciej. Na razie nie widać jednakże takiej różnicy bardzo mocno, może jednakże jest lekka odczuwalna, że może nadchodzą le- ewentualnie lekko szybciej, więc możliwe, że nie, niestety nasze rośliny nie dadzą rady sobie z niektórymi przeciwnikami, zwłaszcza że no cóż, co poziom tak naprawdę, co każdy świat, przeciwnicy wiaderkogłowi przychodzą coraz szybciej, raz w raz coraz większej ilości, co nie zmienia faktu, czy co po prostu powoduje, iż na, niestety nawet takie poziomy bardzo łatwo można przegrać. Musiałem sobie niestety trochę przyciszyć akurat efekty dźwiękowe, bo zagłuszały lekko tą panującą muzykę, która właśnie w tym momencie zmieniła się na muzykę troszeczkę inną. Nie jestem w stanie określić gatunku, który akurat nam wybrzmiewa w tym momencie w uszach, ale mam nadzieję, iż również na materiale będzie słychać w miarę beat, który będzie wygrywał ewentualnie gdzieś w tle, żeby również można było a, zatracić się właśnie w takich chillowych bitach albo ewentualnie po prostu w kolejnych nutach. No ale jak wiadomo, na, najważniejszy jest fakt, żebyśmy przy, przypadkowo nie zginęli, bo jeżeli zginiemy, no to niestety nie dane nam będzie dojść, czy po prostu dożyć do następnego dropu, do następnego bitu, czy do następnego utworu. I mam nadzieję, że twórcy przygotowali naprawdę dużą ilość niespodzianek jak na ten świat, bo muszę powiedzieć, że pomysł eksperymentowania właśnie z muzyką wygrywającą wydaje mi się naprawdę bardzo ciekawy i mam nadzieję, że twórcy jeszcze coś dobrego wymyślą. No bo jak na razie to wszystko to są standardowe poziomy, tylko po to, żeby przeżyć ewentualnie i znowu zmienić ewentualnie coś w tym bicie, żeby wszedł troszeczkę lepiej. Oczywiście prawdopodobnie będzie nam wygrywać muzyka z syntezatora, jak to na przykład wygrywał Giovanni Giorgio, na którego wszyscy mówią Giorgio. Mam jeden z utworów Daft Punk właśnie opowiadał historię samego Giorgio, którego muzyka właśnie akurat mm, nawiązywała, znaczy nie nawiązywała, ale po prostu składała się z takich przepięknych utworów wygrywanych na syntezatorze. Jeżeli ktoś byłby zainteresowany no właśnie takim synteza- syntezatorowym czymś, to zapraszam do twórczości Giorgio. Tymczasem jednakże przejdźmy do pierwszej nowej rośliny, która akurat zostaje zapowiedziana za pomocą gitary elektrycznej, która właśnie w tym świecie przejmie chyba em, rolę instrumentu prowadzącego, mianowicie jest to akurat pierwsza roślina. Zaraz prawdopodobnie się pokażę, co to jest, mianowicie jest to... Czy naprawdę nie możemy odłożyć tych questów na później, Travelog? Chciałbym się dowiedzieć, co dostałem. Dziękuję. Oczywiście nową rośliną jest Fat Beet, czyli tłusty burak w tłumaczeniu, oraz ja prawdopodobnie będę go przezwał tłustym bitem, ponieważ wybija obrażenia co kilka sekund. Jak wiadomo z piosenki Weselny Klimat, potrzebna jest zarżnięta świnia.
I ten tłusty bit.
Ostrożnie, użytkowniku Dave. Wygląda na to, że specjalne rodzaje zombie używają unikalnych umiejętności, gdy rozbrzmiewa ich ulubiony rodzaj muzyki. Mówisz więc, że będą się gibko gibać, gdy gibko wejdzie ich gibanie? Tak, tak jest, zgadza się i tak, użytkowniku Dave. Wygląda więc na to, że czas przetestować nową roślinę. Tłusty bit oczywiście jest wezwany od razu na to pole bitwy, no bo cóż, czym by była imprezka bez takiego dobrego tłustego bitu, tak samo również żadne wesele się bez niego nie może obejść. Do tego dobieramy jakieś sunshroomy, ewentualnie sunflowery, ewentualnie enduriany, red stingery, no właśnie, podwójny sunflower może tutaj ewentualnie być użytecznym, albo nie, zobaczymy oczywiście od tego, jak będzie wyglądał cały poziom. Jeżeli jednakże będzie jakiś błąd, to prawdopodobnie go wyciągnę, wytnę, wyrzucę z całego materiału. Tymczasem jednakże sprawdźmy, w jaki sposób nasz nowy nabytek stara, będzie starał się walczyć z przeciwnikami. Jak dobrze już wiemy, będzie wybijał obrażenia co kilka sekund, więc prawdopodobnie będzie je wybijał jakoś tak wokół siebie, bo jak dobrze wiemy, dźwięk rozchodzi się oczywiście we wszystkich kierunkach, więc żaden z zombich nie ukryje się przed obrażeniami naszego Fatbita. No dobra, rozpocznijmy. Wygląda on całkiem potężnie, ponieważ jest w stanie wywołać wstrząsy prowadzące do dekapitacji kolejnych zombich, jednakże obawiam się, że kolejny przeciwnik, który nadchodzi, może ewentualnie być albo odporny na takie obrażenie od muzyki, bo może jest głuchy na zwykłe bity, zwłaszcza że widzimy jego irokeza i że jest to taki typowy punk. Na szczęście jednakże przeciwnicy nie są w tym momencie jakby zbyt bystrzy, nie zatykają sobie uszu, więc nie ma obawy, że akurat będą odporni na nasze obrażenia od dźwięku. No bo jak wiadomo, to wszystko są oczywiście obrażenia kinetyczne. Problem niestety leży w tym, że kiedy wchodzi dosyć o, troszeczkę ostrzejsza muzyka, no to niestety pierwszy przeciwnik zaczyna już troszeczkę za mocno się gibać. I oprócz tego, że będzie oczywiście biegał dużo szybciej, to może wykopać nasze, nasze rośliny do tyłu, sprawiając tym przy tym, że niestety, ale nasza linia jest, cofa się bardzo daleko w tył oraz również on sam jest nienamierzalny, praktycznie niezniszczalny, niezatrzymywalny, bo nie da się go niestety, ale powstrzymać żadnymi konwencjonalnymi sposobami, takimi jak ewentualnie na przykład enduriany czy walnuty, więc można powiedzieć, że niestety był troszeczkę problem akurat wykonany. Na szczęście jednakże szybkie użycie Plant Fooda na naszym Fatbicie wywołało potężną falę uderzeniową, taki był drop, że przeciwnicy nie wytrzymali tego i na szczęście oczywiście wszyscy padli. Tymczasem zmienił się oczywiście motyw muzyczny, więc prawdopodobnie przeciwnicy punkowi się w tym momencie nie pojawią, albo jeżeli nawet się pojawią, to nie będą aż tacy straszni, jednakże trzeba uważać, bo prawdopodobnie za kilka minut, albo za minutę, dwie, czy nawet za kilka sekund znowu zmieni się motyw muzyczny na coś innego. Jak widzimy, w tym momencie nie są już nie jest już przeciwnik z gwoździem w swojej czuprynie taki hardy, jednakże oczywiście trzeba mieć na, na niego oko, bo tacy potrafią wywołać burdę na każdej imprezie w mgnieniu oka. Patrząc na to, co wyrabiał ten przeciwnik z gwoździem w głowie, przypomniała mi się ciekawostka na temat zespołu Guns N' Roses. Mam nadzieję, że wszyscy znają i kojarzą, bo akurat główny wokalista miał w zwyczaju, kiedy występowali w niektórych miastach, kiedy zatrzymywali się w hotelach, to Axl Rose miał w zwyczaju dla przykładu kuć dziury w ścianach, wyrywać kable oraz po prostu demolować wszystko, co akurat znajdowało się w pokoju hotelowym, więc nie trudno było oczywiście zgadnąć, że i przy, po jakimś czasie oczywiście zespół Guns N' Roses nie mógł znaleźć nigdzie zakwaterowania. Jednakże to są oczywiście stare czasy, chyba jednakże przed tak, tą erą, gdy Guns N' Roses stali się mocno rozpoznawalni na całym świecie. Jednakże oczywiście pozostaje taka akurat lekka ciekawostka, że kiedyś, a nawet może i teraz, w tym momencie, Axl Rose nadal prawdopodobnie coś, jakiś czuje pociąg do tych kabli, które znajdują się w ścianach. Znaczy nie jestem tego do końca pewien, bo aż tak się tym zespołem nie interesuję, po prostu czasami sobie lubię ewentualnie posłuchać go na mojej playliście, która w tym momencie tak naprawdę przekracza tysiąc trzysta utworów, nawet nie wiem, kiedy mi się tyle zebrało. Ledwo co miałem pięćset, a tu się okazuje, że już akurat gdybym miał odtwarzać całą swoją playlistę, wiecie, od jednego końca do drugiego, zajęłoby mi przesłuchanie całej około dziewięćdziesiąt godzin. A jakie są wasze playlisty na Spotify? Chwali się ktoś większą biblioteką ode mnie? Czy jednakże zostają tam w granicach stu, dwustu, trzystu, ewentualnie pięciuset kawałków? No ale dobra, przejdźmy do ważniejszych rzeczy, mianowicie do kolejnego poziomu. Mam coś takie kaktukujące przeczucie, Penny. Zaiste, kaktuska trochę się zmieniła, użytkowniku Dave. Teraz strzela kolcami na daleki zasięg, ale chowa się pod ziemię, gdy zombie podchodzą. To tak bardzo w jej stylu. Zawsze miesza ze sobą zarówno umiejętności atakujące, jak i te defensywne. Nie da się ukryć, że całkiem przydatne umiejętności ofensywne, jak i defensywne. Nic nowego akurat u przeciwników, tym razem jednakże po raz kolejny będziemy się mierzyć z punkami, jednakże podejrzewam, iż będzie ich troszeczkę więcej, bo po prawej stronie było ich dwóch. Nie mam jednakże zielonego pojęcia, czy ilość przeciwników wyświetlanych po prawej stronie ekranu, wiecie, jeszcze przed akurat rozpoczęciem poziomów, czy ilość zombie akurat tam odpowiada jakby proporcjom, ile zombie występuje w trakcie poziomu. Nie wiem, na przykład jeżeli tam byłoby trzech punków, to czy będzie trzy razy więcej punków niż gdyby tam był jeden punk?
Albo, no jeżeli oczywiście okaże się, że tak, no to spoko, bo wtedy mamy jakiś wskaźnik, który pozwala nam się przygotować na poziom, a jeżeli nie, no to oczywiście jest to po prostu, mogłoby to by być po prostu przeczucie, że cokolwiek może się tam pozmieniać ewentualnie. Oczywiście rozpoczyna się faza, której nikt, nie, nikt z nas nie lubi, jednakże biorąc pod uwagę fakt, że akurat na tym poziomie nie mamy żadnych roślin słonecznych, nie mamy żadnych roślin defensywnych oraz również sama stalia jako roślina użytkowa prawdopodobnie nie będzie zbyt długo stała na polu bitwy. Nie musimy się więc martwić, że nasze rośliny zostaną wykopane w przestrzeń, chyba że, nie, nie, że no niestety, ale przeciwnicy punkowi znajdą się kawałek zbyt daleko, wtedy ewentualnie jedna czy dwie pani kaktus mogłyby ewentualnie dostać skopa i polecieć w przestrzeń kosmiczną. No jak wiadomo, przeciwnicy z glanami mogą mieć dosyć mocne uderzenie, bo jeżeli ewentualnie te glany byłyby wzmacniane czymś, jakąś tam metalową wkładką, to uuu, no współczuję roślinom, które kiedykolwiek zostałyby kopnięte przez takich przeciwników. No ale cóż. Nie, nie, okazuje się, że na szczęście jednakże nasze kaktuski nie muszą się nad tym, nie muszą się e, tym martwić, no bo w momencie, kiedy podchodzą przeciwnicy, to kaktuski chowają się pod ziemię, więc sprytnie unikają jednakże uderzenia z glana. No sprytnie unikają tego glanowania. No cóż, wygląda więc na to, że mamy oczywiście przewagę nad przeciwnikami w każdym możliwym akurat tutaj aspekcie gry, więc prawdopodobnie nie idzie nam przegrać tego poziomu, zwłaszcza że jest to poziom taśmociągowy. No i oczywiście gdyby ewentualnie zdarzyło się tak, że przeciwników byłoby zbyt dużo, to mamy nie dość, że pięć kosiarek, które to, które odtwarzają winyle? Kto wymyślił, żeby połączyć winyle z kosiarkami? Dave? Nie wiem, co on teraz wykombinował, ale mam nadzieję, że nie, nie będą odgrywać Franka Sinatry w momencie, kiedy będą prze, akurat przejeżdżać zombie. Na szczęście jednakże poziom się kończy w tym momencie i nie będziemy musieli chyba akurat być świadkami tego przejeżdżania rozgrywa, kiedy będzie rozgrywał utwór Blue Moon, albo ewentualnie jakiś inny utwór Franka Sinatry, którego prawie w ogóle nie znam. Nie zmienia to jednakże faktu, że dostajemy kolejne pięćdziesiąt monet i kolejne pięćdziesiąt monet, które oczywiście się będą bezużyteczne w późniejszych etapach, no bo jak wiadomo Neon Mixtape Tour podejrzewam, że nie będzie aż takie trudne jak Big Wave Beach. Znaczy to jest oczywiście podejrzenie, jeżeli okaże się, że e, to jest Neon Mixtape Tour jest dosyć trudne, no to napiszcie, że będzie trudno, to się wtedy będę mentalnie przygotowywał do każdego odcinka, żeby ewentualnie potem sobie nie rwać włosów z głowy, jak to ostatnio, kiedy N V S przegrało z Ninjas in Pyjamas, no ale to nieważne. Co tam, że przegrałem pięć i pół euro na jednym meczu, jak zaczynałem z pięćdziesięcioma centami, więc i tak tak naprawdę jestem na plusie. Najważniejsze jednakże jest fakt, że kolejny poziom rozpoczyna się już w momencie, kiedy mamy akurat wybrane cztery rośliny za nas i w sumie zastanawiam się, czy i kiedykolwiek zdarzy się tak, by ten ostatni slot został jednakże odblokowany, no bo Tak naprawdę w sumie zapomniałem już, że jest możliwość odblokowania ósmego slota za, za oczywiście tam dwadzieścia sześćdziesiąt sześć. Nie zmienia to jednakże faktu, że po raz kolejny tutaj udowodni, uwa-, udowodniamy, że bez wydania ani jednej złotówki można przejść cały poziom. Chociaż ostrzegam, że taktyki wykorzystane w tym odcinku mogą być niezbyt efektywne, bo naprawdę e, chyba troszeczkę te przerwy jakby wpłynęły na skilla grania w P V Z dwa, no bo muszę ostrzec, że niektóre poziomy nie wychodziły tak ładnie, jak wychodzić by mogły, więc jeżeli macie jakieś tam swoje dobre taktyki, jeżeli, nie wiem, znacie rośliny, które ewentualnie dobrze współgrają ze sobą w świecie Neon Mixtape Tour, to również tam podpowiedzcie w komentarzach, tylko bez większych spoilerów. Za spoilery będę banował. Nie no, przecież nie będę banował za coś takiego, no spokojnie akurat. Cóż, na, do tej pory tylko trzy czy cztery osoby chyba zbanowałem na kanale YouTube, bo wykazywały się naprawdę toksyczną obecnością i toksycznymi komentarzami, co nie zmienia jednakże faktu, że i tak dosyć ciężko mi było je banować, no bo jednakże wiecie, no każdy komentarz może ewentualnie wnieść coś do dyskusji, chyba że naprawdę już jest jakiś skrajny przypadek, no to wtedy no mi już ręka się nie wahała nad tym shadowbanem, ale spokojnie, na razie takich przypadków było niewiele, więc jeżeli to oglądacie, to prawdopodobnie, prawdopodobnie nie macie jeszcze shadowbana. Jak to oczywiście było u chyba tam gunciarze, czy nie gunciarze. Niestety przeciwnik z punkiem oczywiście nie da się, nie dał się zatrzymać żadną z konwencjonalnych metod, więc po prostu wykopał jednego z sunflowerów, jedną z sunflowerów, czyli po prostu mamy już niestety straty w ludziach. Znaczy nie w ludziach, ale w roślinach. Obawiam się, że, że wybranie rotobagi na tym poziomie było niestety nietrafionym akurat rozwiązaniem, ale wiecie, że lubię sobie czasami poeksperymentować z niektórymi roślinami, to może się okazać, że ewentualnie da rady, może je, na, nawet może jeżeli nie perfekcyjnie zda, zdać dany poziom, to może będę miał ewentualnie fun, patrząc jak rotobagi na środku dekapitują przeciwników znajdujących się na liniach pierwszych, drugich, czwartych albo piątych. Chociaż prawdopodobnie i tak tak się nie stanie, bo mm, niestety wiem, jak wyglądał cały ten poziom, co się z nim potem stało, co tutaj, więc no obawiam się, że jednakże nie będziecie chyba zadowoleni z rezultatu. Na szczęście jednakże zmienia się akurat tempo muzyki, już niestety pankuwa nie wygrywa nam, nie wyrywa nam bębenków w uszach, tak jak to na przykład było w Son, e, teledysku Son of Kick któregoś, gdzie trzy, trzy osoby włamują się do auta. Jeżeli ktoś kojarzy może zespół Son of Kick, to prawdopodobnie wie, o którym teledysku mówię. A jeżeli ktoś nie wie, to prawdopodobnie zobaczy sobie to w kąciku muzycznym. Tylko ostrzegam, bo nie jest to zbyt przyjemny do oglądania teledysk. No, najważniejsze jednakże jest fakt, że cały akurat poziom jed-, chyba w tym momencie się dosyć stabilizuje.
Że wygląda w miarę lepiej z każdym akurat fragmentem, bo niestety jeszcze nie umiem tłustego bita używać tak dobrze, jak można by było go ewentualnie użyć. Gdybym miał troszeczkę lepszą obronę ode mnie, mógłby ewentualnie zrobić dużo więcej, bo jest w stanie bronić tak jak sam, tak jak na przykład Snapdragon um, trzech ziemniaków przed nim, ale w tym momencie akurat i tak spełnia dosyć dobrą robotę, bo ewentualnie w momencie, kiedy byłoby zbyt ciężko, możemy na nim rzucić, mm, możemy na niego rzucić plant fooda i jeżeli będzie to któryś z fatbitów um, za, na środkowej linii, na linii trzeciej, to wtedy efekt jego działania będzie podobny troszeczkę do efektu działania Strawbursta, czyli tej truskawy, która to rozbija się na cały poziom, a zaatakując prawie wszystkich przeciwników znajdujących się na ekranie. No ale niestety, że Strawbursta nie mamy, musimy sobie tutaj radzić samym fatbitem. Możemy ewentualnie, w razie gdyby nam ewentualnie brakowało jakiejś cząstki obrażeń, możemy dołożyć drugiego fatbita tuż koło pierwszego, po to, żeby ewentualnie podwoić zadawane obrażenia od dźwięku. Nawet biorąc pod uwagę fakt, że nie do końca to tak działa, jakby się chciało, bo jednakże same obrażenia od dźwięku prawdopodobnie w świecie realnym działają tak samo jak głośność, czyli gdybyśmy próbowali podnieść za pomocą magnetofonów poziom dźwięku o dziesięć decybeli, to musielibyśmy niestety ustawić nie dwa magnetofony koło siebie, żeby jakby podwoić głośność, tylko musielibyśmy ustawić dziesięć, żeby jednakże podnieść właśnie ten poziom dźwięku. Jest to oczywiście skala logarytmiczna. Z tego co pamiętam, to chodzi tutaj o natężenie dźwięku, które dochodzi akurat do naszych uszu, więc po prostu jeżeli coś ma dziesięć decybeli więcej, to jest dziesięć razy głośniejsze, a jeżeli coś ma dla przykładu trzydzieści decybeli więcej, no to niestety może, może się okazać, że jednakże jest lekka różnica w tym, jak postrzegamy dany dźwięk. Nie zmienia to jednakże faktu, że i tak dosyć słabo mi poszło na tym poziomie, bo troszeczkę się pogubiłem, co widać niestety było przez cały akurat dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję jednakże, że oczywiście mi to wybaczycie, bo jeszcze wiecie, nie, nie rozgrzany jestem i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście każda możliwa wymówka tutaj będzie dobra w momencie, gdy otrzymujemy kolejne monety. Hej sąsiedzie, witaj w świątyni rozkwitu. Dowiesz się tutaj, że złoto jest dobre, ale przyciąga ze sobą masę zombich. Jako materiał dodatkowy do tego odcinka chciałem zrobić kolejnego questa, mianowicie questa, który kazał mi przejść pierwszy poziom w świątyni rozkwitu. Pierwszy, pierwszy poziom oczywiście wątpię, żeby był jakiś trudny, chociaż niepokoją mnie zarówno ekskawatorzy, jak i latające buckheady na ważkach. No niestety chyba trochę okaże, może się okazać, że będzie troszeczkę trudniejszy ten akurat poziom nieskończony od poprzednich poziomów nieskończonych, jednakże mam nadzieję, iż tutaj uda się cokolwiek zrobić, uda się nam ewentualnie zrobić wygraną. Zwłaszcza biorąc pod uwagę fakt, że twórcy przygotowali nas dosyć nieźle na cały ten świat, mianowicie dali nam nie trzy, a cztery rośliny. Tak samo jak w świecie Big Wave Beach, tutaj oczywiście otrzymujemy kolejny akurat gadżet do, do do obrony. Mianowicie otrzymujemy oprócz zwykłego Peashootera również Cabbage Pulta, który to mógłby ewentualnie pomóc nam w walce z ekskawatorami, którzy niestety nadciągają już od pierwszej fali. A w razie gdyby ktoś z pierwszego zestawu kart nie wziął rośliny ofensywnej rzucającej lobem swoje nasiona, na przykład gdyby ktoś zamiast Kernel Pulta albo Cabbage Pulta wziął, no dla przykładu Free Petera, mogłoby się okazać, że niestety poziom jest nie do przejścia, jest, jest oczywiście absurdalnie trudny, gdyż ekskawatorzy idą i masakrują nasze szeregi, co jest oczywiście niezbyt dziwne, jeżeli ktoś by oczywiście tak postąpił. Dlatego właśnie twórcy zrobili ten poziom głupkoodpornym, czyli dodali jeszcze jedną ewentualnie roślinę, żeby nikt się nie mógł tłumaczyć, że dostał na przykład zły zestaw kart, ale oczywiście bardzo dziękujemy za to rozwiązanie, zwłaszcza tak jak to było w Big Wave Beach, również tutaj prawdopodobnie ta czwarta roślina się przyda. I w sumie nawet ten Cabbage Pult chyba wydaje się bardziej użyteczny od samego Peashootera, bo w momencie kiedy mamy tak naprawdę Plant Fooda, który pozwala zniszczyć, znaczy zadać pewną ilość obrażeń każdemu zombie na tej mapie, no to no nie ukrywajmy się, że może to być troszeczkę bardziej użyteczne niż, wiecie, salwa wystrzeliwana z Peashootera, która no ewentualnie zmasakruje jedną linię, a nie dwie czy trzy, albo ewentualnie pięć, jak to czasami nawet również bywało w przypadku Cabbage Pulta. Znaczy oczywiście Cabbage Pult sam tutaj nic nie, za dużo nie zrobi, jeżeli chodzi o akurat walkę z takim ekskawatorem. Niestety musimy mu w pewnym momencie pomóc oraz również będziemy musieli niestety sobie pomóc w momencie, kiedy nadchodzi właśnie zombie z wiadrem na ważce, ale to jest oczywiście taki skrajny przypadek i jeżeli ewentualnie ściągniemy tą ważkę, to prawdopodobnie drugie takie combo nie pojawi się na tym poziomie, więc możemy spać spokojnie, nie musimy się obawiać, że ewentualnie będą nas nawiedzać ważki ciągnące najgorszych możliwych przeciwników, jakich tylko mogły, jakich tylko mogły. Znaczy nie wiem, czy akurat to jest, to jest specjalna złośliwość twórców, że podali nam na tacy już od samego początku taki bardzo twardy orzech do zgryzienia, ale na szczęście jednakże udało się przejść cały poziom bez straty żadnej kosiarki. Co prawda musiałem wykorzystać Plant Fooda i został nam tylko jeden w banku, jednakże to będzie, za, to będzie problem w momencie, kiedy będę grał dalej Temple of Bloom. Przejdźmy jednakże w tym momencie do encyklopedii Almanac, w którym to, w której to oczywiście mamy nową roślinę, czyli tłustego bita. Jest to roślina, która wybija przeciętne obrażenia na obszarze trzech na trzech kratek co kilka sekund. Przy okazji dosyć szybko się regeneruje i dowiadujemy się również, że tłusty bit znany jest ze swoich chorych rymów, świetnych rytmów i satysfakcjonujących dropów. Zazwyczaj w odstępie kilku sekund od siebie. U przeciwników zaś mamy w tym momencie jeźdźca Dodo, który jest twardy, dosyć szybki oraz ujeżdża ptaka Dodo. Znaczy jest to po prostu ptak Dodo ujeżdżany przez impa, który to ptak Dodo może kłapać skrzydłami, by przeskoczyć nad przeszkodami, jak i problematycznymi roślinami. Sam nie czuję, gdy rymuję. Jeździec Dodo wierzy, że Dodo są przyszłością transportu. Wierzy, że system komunikacji miejskiej oparty na Dodo nie tylko jest mądrym sposobem rozporządzania pieniędzmi podatników, ale również szansą dla zombie, którzy chcą gdzieś dostać się i to szybko.
Wszyscy mu mówią, że Dodo nie mają przyszłości, ale on nie słucha. Może gdyby Dodo nie były zajęte przewożeniem zombie z punktu A do punktu B, to by zajęły się może bardziej rozmnażaniem po to, żeby przeżyć ewentualnie epokę lodowcową. No ale dobra, już co się stało się nie odstanie. Najważniejszy jest fakt, że dziękuję za oglądanie kolejnego odcinka Plants versus. Zombies dwa It's About Time. Do zobaczenia w kolejnych materiałach, trzymajcie się. Jeżeli się podobało, to zostawcie łapkę w górę i komentarz, a tymczasem tschüss.